Serdecznie chciałem wszystkim pogratulować tej imprezy, którą tutaj akurat dzisiaj, na której jestem. 150 OSP. Ja zaangażowany byłem w przygotowanie wystawy fotograficznej. Miałem okazję poznać tą rodzinę waszą strażacką, dzięki temu, że przygotowywałem tą wystawę. Tak, jako osoba z zewnątrz odczułem, że rzeczywiście jesteście rodziną. Gratuluję, podziwiam, zazdroszczę. Byłem na kilku różnych jubileuszach, różnych instytucji, różnych stowarzyszeń, związków. Takiej imprezy jeszcze nie widziałem. To tylko potwierdza, że w rodzinie siła i że dajecie rady. Życzę kolejnych wspaniałych lat. Gratuluję. Dziękuję.